Niezwykle miło mi Was widzieć, tak między Wami dzisiaj stoję. Jesteśmy przed wiosenną ramówką, przed tańcem z gwiazdami. Zacznę od tego, jakie emocje.
No, myślę, że bardzo gorące, bo jest to nasze pierwsze wejście na scenę razem. No i co się dzisiaj wydarzyło, to my tylko wiemy. <laughs>
No to zdradźcie.
I na pewno tego nie będziemy zdradzać, ale najważniejsze, że jesteśmy po, że pierwszy krok zrobiliśmy, <laughs> niekoniecznie może jakoś <laughs>
No ale chociaż trochę.
Było super!
idealnie taneczny, było genialnie. Trochę nie możemy się doczekać przede wszystkim ciężkiej pracy, bo to nasze dzisiejsze wyjście pokazało nam, że naprawdę długa droga przed nami. <laughs>
To kiedy zaczynacie treningi? Jak to teraz będzie wyglądało? Od czego zaczynacie?
No od czego zaczynamy? Tak naprawdę będziemy rozmawiać na samym początku o balansie, o technice, będziemy sobie rozmawiać w ogóle, z czego się zaczyna ruch i będziemy przekładać oczywiście od kroków podstawowych już na coraz bardziej kroki zaawansowane, że jak przyjdą odcinki, żebyśmy nie mieli stresu, żebyśmy wiedzieli co, gdzie i jak, z czym połączyć, co to jest czacza, co to jest samba, o co w tym chodzi, jakie są różnice, więc myślę, że od tego zaczniemy nasz pierwszy trening. <laughs>
Tomasz, jak się czujesz? Bo dla mnie to brzmi trochę jak czarna magia.
No, <laughs> to witaj w klubie, to jesteśmy razem. Zdecydowanie tak, jest to wszystko dla mnie bardzo nowe, no ale niech ktoś, kto nie zrobił w życiu czegoś zwariowanego, niech pierwszy rzuci kamieniem, bo tylko wariaci są coś warci, to po pierwsze, a po drugie, ja mam taką chyba najmocniejszą motywację na świecie, bo jak przyszła ta propozycja, to ja bardzo uprzejmie i grzecznie za nią podziękowałem. Wróciłem do domu, będąc święcie przekonanym, że moja żona, jak zwykle, będzie mówić tym samym. Może nie jak zwykle, ale generalnie w tych najważniejszych sprawach oczywiście wiadomo, mówimy tym samym głosem. Agata mówi, nie, nie, musisz iść, musisz się nauczyć tańczyć, będziesz ze mną tańczył, będziemy tańczyć. No więc wiecie, no szczęśliwa żona to jest happy wife, happy life, szczęśliwa żona, szczęśliwe życie, więc ja już się nie mogę doczekać tej pracy.
Czyli rozumiem, że to jest wpływ żony, że pojawiłeś się w tym programie.
Decyzja jest moja i ostatnie słowo należało do mnie i brzmiało tak, kochanie.
Mhm. No tak, bo zawsze ostatnie słowo już należy do mężczyzny i brzmi tak, kochanie.
Prawda? Tak, tak. Ale to znaczy całkiem serio, ja długo nad tym myślałem, długo to przepracowywałem, to wszystko dojrzewało, gdzieś tam musiało zarezonować i wciąż to jest taki moment, kiedy ja muszę przede wszystkim zmierzyć się z jednym, jedynym typem. Jednym Tomkiem Wolnym.
Z jakim?
Jak z tym gościem ogarnę temat, jak jestem w stanie wyjść z jego strefy komfortu, jak jestem w stanie z tym poczuciem i taką potrzebą perfekcjonizmu wygrać, tego Tomka Wolnego, jak jestem w stanie wyjść obok go, klepnąć, powiedzieć: Toma, jesteś fajnym gościem, baw się, to wygraliśmy. A że jestem w najlepszych możliwych tanecznych rękach, no to jak gdyby widać na załączonym obrazku.
To Daria, jak będziesz pracować, żeby Tomek wyszedł z tej strefy komfortu i żeby przestał mieć takie poczucie perfekcjonizmu?
Wiesz co, ja lubię perfekcjonizm i on nam dużo pomoże. Wiadomo, nie możemy się zagłębić tylko i wyłącznie na tym, co nam nie wychodzi. Musimy też pielęgnować te nasze dobre strony i będę się właśnie nad tym skupiać, żeby szukał tej radości w każdym tym ruchu, który gdzieś tam będziemy wkładać w naszą choreografię, żeby w każdym tym ruchu był Tomek Wolny, żeby to było on w 100%, jego taka, wiesz, naturalna radość, którą, no proszę, <laughs> tak, ma w sobie.
Tak, tak, to brzmi.
I tego na pewno nie będziemy zabijać, będziemy wręcz przeciwnie, szukać i pielęgnować.
A jaki jest wasz pierwszy taniec? Czy wy już wiecie?
Totalnie nie, nie wiemy, ale nie wiem, ja obstawiam, że jakieś łacinki nas wstawią, nie?
Znaczy, szczerze, nie ma to żadnego znaczenia. <laughs> Po prostu na niego czekamy, no ale małymi kroczkami.
Bo my jeszcze nie mieliśmy treningu, więc jeszcze musimy tutaj najpierw sprawdzić się.
<laughs> Zdecydowanie. Musimy najpierw przetrzeć pierwszy szlak, więc ja nie chcę być za mocny w gębie. Natomiast przyznam szczerze, że trochę się nie mogę doczekać. Wiesz, zawsze marzyłem o tym też, żeby być sportowcem. Żeby móc się skupić wyłącznie na sporcie. I ten aspekt sportowy, znaczy Daria jest w ogóle mistrzynią świata. Jeżeli chodzi o taniec, o akrobatykę, jeżeli chodzi o gimnastykę, więc to jest taka rzecz, wiesz, ja trenuję brazylijskie jiu-jitsu, koszykówkę, jeżdżę na nartach, pływam na kajcie, więc ja wydaje mi się, że jestem aktywnie sportowo gościem, aczkolwiek mierzę się zupełnie nową materią, jako trochę sportowiec, czyli przez miesiąc skupiamy się tylko i ja chciałbym się tak skupić tylko i wyłącznie na treningu i to jest pociągające. I to jest ekstra.
A czekasz bardziej na takie właśnie standardowe klimaty, czy właśnie...
Rany, ja nie wiem, o czym ty do mnie w ogóle rozmawiasz.
Czyli jakiś walc, czy
Nie, walcu wiadomo, ale rozumiem.
może jakaś czacza, tutaj bioderka?
Nie, w ogóle to inny zestaw pytań poproszę.
Słuchaj, ostatnio było Bollywood, był K-pop, także wszystkiego po troszku.
<laughs> Także my już bardzo dziękujemy. Ja nie wiem, czy wy mnie zachęcacie, czy wy mnie dobijacie, ale bardzo pięknie dziękujemy. <laughs> Mamy nadzieję, że przyniesiemy dużo radości widzom, przede wszystkim, że będą w tym dobre emocje. Na razie atmosfera jest genialna i to też warto podkreślić, że ja jestem tym zauroczony. Jeżeli chodzi o atmosferę w ekipie, jeżeli chodzi o całokształt, ten cały entourage, to jest rzeczywiście no, takie wielkie, wielkie wow. No i nic, spróbujemy do tego dorosnąć i wygrać przede wszystkim. Ja spróbuję wygrać z Tomaszem Wolnym.
Tomek, jeszcze postawmy na chwilkę kropkę już w temacie tańca. Tak chciałabym podpytać, bo twoi fani wiadomość, że będziesz w Tańcu z Gwiazdami, przyjęli z nieukrywanym entuzjazmem i zastanawiają się, czy będą mogli cię oglądać częściej w jakimś kolejnym może programie. Może coś się szykuje, że nie tylko taniec z gwiazdami.
Ja jestem cały czas w kanale Zero, jestem na YouTubie, więc tam się widujemy. No i jestem zwolennikiem przede wszystkim takiej teorii, polityki i praktyki małych kroków. To jest moje wyzwanie tu i teraz. Spróbować podążać za wskazówkami, krokami Darii. No i wyjść raz jeszcze z Tomka Wolnego, pokonać Tomka Wolnego. A co dalej u Tomka Wolnego, to no już tam na pewno gdzieś na górze jest zapisane. Ja do tego wszystkiego podchodzę z wielką wdzięcznością.
A jeśli na przykład wytańczyłbyś sobie w śniadaniówce udział w Halo tu Polsat, czy byłbyś zainteresowany, żeby właśnie teraz spróbować sił tutaj, w Polsacie?
Ja myślę, że spokojnie możemy się umówić na moment, kiedy będziemy po pierwszej najważniejszej przygodzie, ok? Więc na ten moment skupiamy się tylko i wyłącznie na tańcu, a cała reszta to jest w ogóle dla mnie abstrakcyjna.
Ale czyli nie mówisz nie.
Nie, generalnie absolutnie nie mówię nigdy nie. Zresztą ja miałem bardzo dużo propozycji, może nie bardzo dużo, no miałem kilka propozycji. I cały czas gdzieś w tym siebie szukam, cały czas jestem na to otwarty. Bardzo dobrze mi w kanale Zero. Genialna atmosfera, świetni ludzie.
Bardzo dobrze się tam czuję i absolutnie na ten moment się tam realizuję. A drugą, a właściwie dwoma nóżkami będę teraz próbował się realizować tu i teraz u boku tej pani.
No teraz czekamy, aż Daria się pojawi też w kanale Zero. Czy myślałeś, żeby się zaprosić do siebie?
Znaczy, my nawet o...
Teraz dałeś mi pomysł.
Poczekaj, poczekaj, my jeszcze o tym nie rozmawialiśmy, ale jak gdyby wszyscy wiemy, że to jest ustalone. Nie, Daria? Sorry.
Boże, przecież ja ich wszystkich zagadam tam, daj spokój.
<laughs> To prawda, to prawda.
Masakra. Ja się tego boję, że my na treningu będziemy za dużo gadać.
Więc
Będziemy chodzić z taką, wiesz, taśmą na usta.
może tak być. Może tak być, może tak być, może tak być. W każdym razie na ciąg dalszy, jeżeli pozwolisz, umawiamy się na po, ok? Możemy postawić tu wielokropek?
Jasne, możemy postawić tu wiele kropek.
Bomba.
Życzę wam, słuchajcie, sukcesów i tej kryształowej kuli i przede wszystkim perfekcyjnej zabawy i żeby Tomek Wolny pokonał Tomka Wolnego.
Bardzo dziękuję. Spróbuję do tego dorastać. <laughs> Dzięki, dzięki piękne.
Dzięki.
Dziękujemy bardzo,
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, dzięki.
Dzięki.